Zadanie dziewiąte, pi-stacja kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zadanie za trzy punkty. Rozwiąż równanie x do potęgi czwartej minus siedem x do potęgi trzeciej dodać dziesięć x do potęgi drugiej równa się zero i zapisz obliczenia. Jest to równanie stopnia czwartego. Są tylko trzy jednomiany, składają się na to równanie, więc nie można tego pogrupować. Spróbujemy sobie wyłączyć wspólny element przed nawias i wspólnym elementem będzie x do potęgi drugiej. Gdy wyłączymy x do potęgi drugiej, to co dostaniemy w nawiasie? Razy x do potęgi drugiej minus siedem x i dodać dziesięć. Zamykamy nawias, równa się zero. I dostaliśmy tak naprawdę dwa równania kwadratowe. To takie niezupełne, a to równanie kwadratowe zupełne. Jest to postać iloczynowa i każdy z tych, z tych czynników przyrównujemy do zera. Pierwszy, żeby o nim nie zapomnieć, x do potęgi drugiej równa się zero. Po spierwiastkowaniu x wynosi zero, bo pierwiastek z zera to zero. Tutaj jest to równanie kwadratowe zupełne, czyli x do drugiej minus siedem x dodać dziesięć równa się zero i oczywiście rozwiązujemy je za pomocą delty, czyli wyznaczamy sobie współczynniki, czyli A, je, A to jeden, B to minus siedem i C wynosi dziesięć. No i obliczamy deltę, czyli B do potęgi drugiej minus cztery A C. I liczymy. Czyli delta będzie równa minus siedem do potęgi drugiej minus cztery razy jeden razy dziesięć, czyli czterdzieści dziewięć minus czterdzieści, czyli to jest dziewięć. Pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dziewięciu wynosi trzy. I obliczamy x jeden i x dwa. Oczywiście delta jest większa od zera, czyli można obliczać pierwiastek z delty i będą dwa rozwiązania. X jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty dzielone przez A dwa, dwa a i drugie rozwiązanie minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. I liczymy. Minus b, czyli minus minus siedem minus trzy podzielone przez dwa razy jeden, minus i minus daje nam plus, czyli siedem odjąć trzy przez dwa, siedem odjąć trzy to cztery, podzielone przez dwa to dwa. I drugie rozwiązanie minus minus siedem plus trzy podzielone przez dwa razy jeden, czyli siedem dodać trzy przez dwa, czyli dziesięć przez dwa to pięć. I można na koniec zapisać mm, odpowiedzi do naszego e, równania. Odpowiedzi x równa się zero, x jest równe dwa i x równa się pięć, co kończy nam to zadanie.